Weź torbę. Wytnij 3 puste miejsca. Zszyj połówki kamizelki. Raz, dwa. Ta kamizelka ratunkowa pomoże ci przetrwać katastrofę. Statek rozbija się na naszych oczach. Barbie jest w wodzie. Pomocy! Patyk, to nie wystarczy. O, kamizelka ratunkowa. To dobrze. Kamizelka pomogła Barbie dopłynąć na powierzchnię. Dziewczyna próbuje płynąć do brzegu. Fale sprowadziły ją na plażę nieznanej wyspy. Żyję. Ale gdzie ja jestem? Wygląda jak raj. Będę musiała się tu urządzić i poczekać na ratunek. Moje dziecko i ja przeżyliśmy katastrofę. Zmień kamizelkę na top z muszli. Zrób spódniczkę. Ma dużo zieleni i kwiatów. Pomalujmy nasz brzuch. To piękne wzory.
Wow.
Zrób biżuterię z koralików. Barbie uwielbia dodatki.
Hey.
Gorący klimat zmienił jej styl. Barbie postanowiła nie tracić nadziei. W końcu spodziewa się dziecka. Zbieram materiały na nowy strój na wyspę. Gotowe. Nowy wygląd. Mam ubrania, ale jestem taka głodna. Co mam zjeść? Kokosy! Jak ich dosięgnąć? Nie spadają. To nie działa. Nagle banany poleciały pod nogi dziewczyny. To znak. Dziękuję, wyspo. O, małpy obserwują Barbie. Postanowiły jej pomóc. Teraz nie jest sama na wyspie. Przygotuj patyki. Zrób kwadrat. Owiń łączenia sznurkiem. Kratownica z patyczków. Przykryj kokosa skorupką. Ozdób muszlami. Dach kryty strzechą ochroni cię przed złą pogodą. Ta skrzynia jest pełna kamyczków. Zrobiliśmy z nich podłogę. Zawieź wszystko na żyłce. Ten bungalow posłuży jako dom dla Barbie. Wygląda dobrze, ale trudno tam wejść. Zrobię schodki i wyłożę ścieżkę.
Świetnie, mój mały tropikalny zakątek. O, będę musiała teraz tu zamieść. Co to jest? Jajko? A, tam jest gniazdo. Dobrze, że nie będę mieszkała tu sama. Teraz możemy odpocząć i pić kokosy. Wybierz skorupę. Przymocuj rączkę. Pomaluj na złoto. Ten wachlarz jest świetny na upały. Barbie udała się na zwiedzanie wyspy. Ten upał jest nie do zniesienia, a słońce oślepia. O, a co to? Krab kliknął szczypcami. Nie wierzę własnym oczom. Skrzynia ze skarbem. Ale mam szczęście. Ale ta biżuteria to śmieci. Na wyspie jest bezwartościowa. Za to wachlarz to, czego potrzebuję w tym upale. Świetne znalezisko. O, wiatr jest cudowny. Bolą mnie plecy. Odpocznę nieco. O, te skały są strasznie niewygodne. Małpa wpadła na pomysł. Zrobię sobie hamak. Ta ryba zaplątała się w sieć. Uwolnijmy to biedactwo. Zrób boki z wyciora. Udekoruj kolorowymi frędzlami. To miękki i wygodny hamak. Co za świetne miejsce do relaksu. Teraz muszę to rozplątać. To trudniejsze niż sobie wyobrażałam. Udało jej się powiesić hamak. Wow, jest wygodny. Wkrótce urodzi się dziecko. W jej ramionach pojawiło się maleństwo. Teraz Barbie i jej dziecko mogą razem cieszyć się życiem na wyspie. Gratulacje! Weź cewkę z drutu. Zegnij pierścień. Rozciągnij siatkę. To kijek do łapania kokosów. Sprawdźmy go. O, moje dziecko jest głodne. Mamusiu, jeść! Usiądź cicho. Ja spróbuję zdobyć kokosy. Nie, to nie zadziała. Ale dużo się nauczyłam. Kij z siatką na pewno pomoże. To zadziałało. Musimy to rozbić. Łatwizna.
Zróbmy kołyskę. Przetnij nić. Wyłóż spód słomą. Rozłóż materiał. Ta tropikalna kołyska sprawi, że będziesz mieć słodkie sny. Barbie próbuje położyć dziecko do łóżka. Miałyśmy wspaniały spacer, Lucy. Pora spać. Czy ty nigdy nie zaśniesz? O, tak lepiej. Gdy tylko Barbie odeszła, jej córka obudziła się. Wygląda na to, że nie lubisz spać w hamaku. Co powiesz na muszelkę? Muszę coś zrobić. O, piłka! Gdy dziecko bawiło się perłami, mama wymyśliła pewien sposób. Pokochasz swoje nowe łóżeczko. Ułóż się wygodnie. Zamknij oczy. Słodkich snów. Natychmiast zasnęła. Mamie też przyda się drzemka. Weź kolorowe kamienie. Ale dużo. Weź przezroczystą ramkę. Rozłóż kamyczki. Teraz są na całej ramie. Owiń drut sznurkiem. Zawieś muszlę. Mata dla dzieci zabawi naszego malucha. Barbie szuka Lucy. Gdzie ona jest? Tu jesteś. Co za mała Amazonka. Pobaw się na piasku. Tu jest bezpieczniej. Ale rozrabiaka znowu się odczołgała. Proszę, banan. Co robisz? To nie jest twoje. Mam pomysł. A jeśli zrobię matę dla dzieci używając kamyczków? Barbie zebrała kamyki. Trochę pracy i nasz plac zabaw jest gotowy. Co o tym myślisz, skarbie? Lucy jest szczęśliwa. Mama podziwia swoją córeczkę. Potrzebujemy najpiękniejszej muszli. Dobrze wyczyść. Rozwiń trochę nitek. To wisiorek. Pomaluj róg. Teraz Barbie można usłyszeć gdziekolwiek. Barbie była smutna. Minęło tyle czasu, ale nikt po nią nie przybył. Lucy znalazła kij. Patrz, mamusiu. O, to jest pomysł. Barbie napisała SOS na piasku. Słyszę coś. Czy to statek? Jesteśmy tutaj. Pomocy! Potrzebujemy czegoś głośniejszego. Użyję tego rogu.
Na statku zauważyli Barbie i jej córkę. Na brzeg! Barbie wreszcie została odnaleziona. Barbie, kochanie, żyjesz! Skarbie, jestem uratowana. Poznaj Lucy. Tak się cieszę. Moja dzielna Barbie. Wracajmy do domu. Potrzebujesz odpoczynku. Kiedy siostry wyruszyły szukać swoich rodziców, rozpoczął się sztorm. Wielka fala zaniosła je na bezludną wyspę. Anno, jesteśmy zupełnie same. Nikogo nie ma w pobliżu. Będą musiały przyzwyczaić się do nowego stylu życia. Ania postanowiła pozbyć się ciepłych ubrań i przebrać w coś wygodniejszego. Pstryknięcie palców i dodatki zmieniły strój. Pasek z lin, paciorków i muszli. Jestem gotowa na dżunglę. Nikogo nie widać. O, ale tu gorąco. Królewskie ubranie Ani nie jest dobre na tropikalną wyspę. Na wyspie nie ma balów. Pożegnajmy spódnicę i gorset. Czas się przebrać. Anna poszła za najbliższy krzak. Nikogo tu nie ma. Przywitajcie się z Anną z tropików. Tak łatwo wejść na palmę po kokosy. Dlaczego wcześniej się nie przebrałam? Zawołam moją siostrę. Elza też nie jest przyzwyczajona do gorąca. Ha! Chyba przygotowała się wcześniej. Jej strój jest w kolorze oceanu. Ma wiele bransoletek i dodatków. Wygląda, jakby była z tej wyspy. Dodaj opaskę z piórami na głowie. To gorąco jest nie do zniesienia. Proszę nie świeć tak jasno. Może liść pomoże. Ale raczej nie. Dość, czas się przebrać. I to najwyższa pora. Tak, teraz czuję się dużo lepiej. Elza wygląda w nowym stroju jak królowa wyspy. Nawet zrobiła sobie opaskę z piórami. Moje nogi chcą tańczyć. Naszą muzyką będzie dźwięk fal. Olaf też chce mieć nowy strój. Dziewczyny mogą się chwalić nowym wyglądem. A co ze mną? Może spódniczka z trawy? Ozdób ją liśćmi. Nie ma dość gałęzi na włosy, a warkocze ze sznurowadeł będą pasowały do wyglądu. Ale przystojniak, co? O, czekaj, piękny! Bałwan pożyczył kilka i zrobił ekstrawagancki kapelusz. Dodaj tropikalny owoc. Idealnie! I mogę przy okazji coś przekąsić. Olaf obudził się po katastrofie.
Co? Gdzie są wszyscy? Muszę rozejrzeć się z drzewa. O, widzę ludzi. Wiedziałem. Zanim do nich pójdę, muszę się odpowiednio ubrać. Przydadzą się materiały, które znalazłem. Cześć ludziska, jak leci? Skąd się wziąłeś i jak się nazywasz? Znają mnie na wszystkich wyspach. Przynoszę plemionom szczęście. Wow, chcę mieć taki kapelusz z piórami. To specjalny model. Nasza lokalna rozrywka to bujanie się na linie. Tak, to świetna zabawa. Ale tu gorąco. Słońce lśni tak jasno. Muszę czymś nakryć głowę. Weź liście z drutami i zrób mały kapelusz. Owiń druty sznurkiem. Kapelusz z liści jest łatwy do zrobienia, ale idealnie chroni przed słońcem. Nie zniosę tego gorąca. Anna przyszła poszukać czegoś, żeby zasłonić głowę. Muszla? Jest za ciężka. Siatki to nie to. Mogę się zaplątać i upaść na piasek. O, świeże powietrze. Mogę użyć tego. Muszę użyć wyobraźni. Kto zrobił dobrą robotę? Ja! Pałeczka zamienia się we włócznie. Naostrz koniec kołka. Ała, ostre! Są trzy. Dzięki temu mamy większą szansę na złapanie ryby. Ptaki straciły pióra. Przymocuj je na końcu, żeby lepiej leciało. Elza zgłodniała, ale nikt jej nie przyniesie jedzenia. No, no, co my tu mamy? Spróbuję złapać tę rybę, ale była za szybka. Olaf, wszystkie ryby odpłynęły. Kto łapie ryby rękoma, głuptasie? Razem zrobili harpun. Elza jest gotowa łapać ryby i już nie będzie głodna. O, udało się! Sama złapałam rybę. Zaczyna się polowanie na kokosy. Pomaluj drewniany szpikulec, żeby wyglądał jak drewno. Zgadnij, w której ręce. Zakraplacz zmienia się w wygodną szufelkę. Łatwo dostać się do kokosów nawet na najwyższej palmie. Ani chce się pić, a kończy się woda. Woda potrzebuje wody. Dziewczyna pomyślała o kokosach, ale są tak wysoko. Olaf, wymyśl coś. To łatwe. Widzisz, potrzebujemy specjalnego narzędzia. Podsadź mnie tylko. To nie zadziała. Spróbujmy. Anna sięga, ale to na nic. Wygrywasz. Tak lepiej. Olaf wrócił z narzędziem do zbierania owoców. Nauczyłem się tego od miejscowych.
Tak, mamy kokosa. To urządzenie działa. Super, pomożesz mi zrobić koktajle. Proszę, kochana. Mamy rodzinny wieczór. Strzecha i bambusowe patyki to odpowiedni materiał na namiot. To nie takie proste. Pokryj dach strzechą. Anna dodaje ostatnie detale i wzmacnia ściany. Dodaj słomę na podłodze. Liany oplatają bambus. Do wszystkiego można podejść kreatywnie, ale miło odpocząć po ciężkiej pracy. Pogoda tak szybko się zmienia. Jest słonecznie, a za chwilę burza. Dziewczyny kłócą się, jak zbudować namiot. Cicho, nie ma na to czasu. Dziewczyny zaczęły pracować, ale próby budowania nie idą za dobrze. Dziewczyny, za mną! Możemy schować się w naszym namiocie. Wow, Olaf, jak udało ci się to zbudować? Poznałem różne sekrety i pomogę wam. A na razie posłuchajmy dźwięków deszczu. Połącz pałeczki i drewniane szpikulce sznurkiem, żeby zrobić kraty. O nie, to wygląda jak klatka. Kto będzie w nią złapany? Olaf, ruszy się. Klatka się zamyka. Oj, złapali mnie. Pomocy! Lokalne plemię bardzo nie lubi obcych.
Uh-huh.
Zrobili pułapki, żeby chronić swoje ziemię. Schowali się w pobliskich krzakach, a klatkę przykryli słomą. Elza szła przez wyspę. Nagle drewniane klaty złapały ją i podniosły nad ziemię.
Oh no.
Tak, złapaliśmy tę, która niszczy nasze plony. To pomyłka.
Uh-huh.
Hej, przyjaciele, co zrobiliście? To lampart niszczy wasze plony. Widziałem jego ślady. A to jest królowa Elza. Musicie ją natychmiast uwolnić. Plemię uwolniło Elzę. To zaszczyt poznać królową. Zrób koronę z piór egzotycznych ptaków. To nakrycie głowy odpowiednie dla królowej wyspy.
Wow.
Jak ci się podoba? Myślę, że mi pasuje. Plemię postanowiło ukoronować Elzę. Dziś jest szczęśliwy dzień. Elza siedzi na swoim tronie. Witamy naszą królową, naszą wspaniałą. Obiecuję być dobra i sprawiedliwa. Zrób papugę z piankoliny w różnych kolorach i koralików.
Ptak ma różowe pióra, żółty dziób i śmieszne oczy. Wygląda pięknie. Dodaj skrzydła. Czub i długi ogon to jego rozpoznawalne cechy. Dodaj parę nóg. Ćwir pięknie śpiewa. Ania z daleka zobaczyła statek Kristofa. Czas odpłynąć. Elza i Olaf postanowili zostać na wyspie i rządzić lokalnym plemieniem. Nie chcę się żegnać. Czekaj, mam coś dla ciebie. Weź ten prezent, żeby zapamiętać nasze ptaki. Zostaniecie dobrymi przyjaciółmi. Dziękuję, siostro. Będę tęsknić. Połącz pałeczki, żeby zrobić drewnianą tratwę. Zamocuj deski w ten sposób. Połącz dwa elementy. Zainstaluj żagle i dodaj linę. Tratwa jest gotowa do rejsu. Wszyscy na pokład! Mili miejscowi pomogli ją zrobić. Na pewno jest bezpieczna. I tak spróbuję. Siła miłości pomoże ci zrobić niesamowite rzeczy. Anna popłynęła do statku do Kristofa. Znowu są razem. Siostry przeżyły niezapomnianą przygodę. Księżniczki bawią się na wycieczkowcu. Wiatr jest taki przyjemny. Mam nadzieję, że zabawie nie będzie końca. Zabrałam ze sobą mój najlepszy kostium. Dziewczyny gotowe na przygodę życia? Póki co płyną zgodnie z trasą. Gdzie jest moja torebka, Olafie? Bałwanek przynosi rzeczy księżniczek jedna za drugą. Wszyscy czekają na koniec podróży. Ojoj, łódka zaczyna się trząść. Nagle woda zaczyna zakrywać ich rzeczy. Ratujcie się! Toniemy! Wszyscy panikują. Księżniczki zaczynają biegać i zostawiać rzeczy za sobą. Ej, przestańcie! Użyjmy materacy i kół ratunkowych. Księżniczki ledwie zdążyły opuścić statek przed jego zatonięciem. Na całe szczęście dziewczyny dotarły na brzeg. Ale ponieważ ich rzeczy zatonęły, to księżniczki muszą stworzyć nowe stroje od zera. Zrób warkocze i zwiąż je tasiemkami. Wykonaj kształt kostiumu. Prawdziwe muszelki ozdobią pasek. Wygląda świetnie. Jak się tu znalazłyśmy? Pamiętam tylko płynięcie przez całą noc. Gdzie jest Jasmina? O nie, poważnie? Jasmino, gdzie jesteś? Dzień dobry. Tylko się przebierałam. Przestraszyłaś nas. Ale skąd wzięłaś kostium? Z włosów. Myślcie nieszablonowo. Jesteś genialna. Też muszę zrobić coś dla siebie.
Roszpunka też postanowiła się ubrać. Zrobiła stanik z muszelek. A pnącze zmieni się w bieliznę i sznureczki. Ona jest gotowa na gorącą przygodę. Olaf postanowił zrobić rewię mody. Gotowi na pokaz najgorętszej wyspiarskiej letniej kolekcji? Dajcie gromkie brawa Roszpunce. Brawo! Pora, by Ania pokazała swój egzotyczny strój. Elza zakończy nasz pokaz. Jej strój należy do najbardziej wyszukanych. Podziękujmy modelkom i projektantom. Złóż razem ramę stołu z kawałka kory. Stół jest pełen owoców. Smacznego! Dziewczyny ciężko pracowały, by zrobić obóz. Musimy rozpalić ogień. Widziałam w telewizji, że pocieranie o siebie dwóch kamieni wywołuje iskrę. Oby Jasminie się udało. Olaf przyniósł stolik udekorowany talerzami z muszelek. Przyniosę jedzenie, Elzo. Księżniczka nigdy wcześniej nie jadła zdrowego śniadania. Są takie soczyste. Mniam! Oto zakrętka. Zakryj podstawę bębna brązową sztuczną skórą. Odetnij kawałek plastikowej butelki. Złącz detale razem. Miejscowa kobieta zgodziła się podzielić liną. Naciągnij ciasno pokrycie. Lina pomoże stworzyć prawdziwy bęben dżembej. Olaf poszedł rozejrzeć się po wyspie. Nagle zauważył bęben zagrzebany w piasku. Wow, ale fart! Będziemy mieli tyle zabawy! Dziewczyny walczą z gorącą pogodą. Gotowe do tańca? Mam dobrą wiadomość. Znalazłem bęben. Hurra! Czas na imprezę! Dziewczyny zaczęły radośnie pląsać. Roszpunka nawet pomalowała swoje marakasy, by melodia grała dalej. Wcześniej nie miały tyle zabawy. Zmień plastikowy pojemnik w lodówkę turystyczną. Zakryj całość w środku kryształami górskimi. Przymocuj światełka LED. Dodaj drzwiczki zrobione z pokrywki. By można było je otwierać, użyj tasiemki z kryształami górskimi. Dodaj klejącą warstwę i posyp sztucznym śniegiem i gwiazdami. Brr, jest tak zimno!
Olaf zaczął topnieć od wyspiarskiego upału. Zaraz całkowicie się rozpuszczę. Gdy księżniczki zastanawiały się, jak pomóc sobie nawzajem, słońce zrobiło swoją robotę, a Olaf zmienił się w kałużę. O nie, jak to się stało? Olafie! Użyj swoich lodowych czarów, Elzo! Elza stworzyła lodówkę przy pomocy swojej magii. Bałwanek wkrótce wróci do normy. Włóż Olafa do środka. Zaledwie kilka sekund później bałwan wrócił do swojej dawnej formy. Księżniczki cieszą się, widząc przyjaciela. Wyspiarze obserwują przyjaciół. Mężczyzna zobaczył czary i pobiegł powiedzieć o niej swoim znajomym. Znaleźliśmy w skrzyni tajemniczą maskę. Ciekawe, z czego jest zrobiona. Pomaluj element na brązowo. Twarz jest pokryta ozdobami i wzorami. Udekoruj pasującymi kamieniami górskimi. Gdy tylko Elza przymierzyła magiczną maskę, to na jej szyi pojawiły się wielkie korale. Zrób spódniczkę z grubego filcu. Ozdób ją słomą. Strój Elzy szamana jest gotowy. Wyspiarze walczą z upałem. Bracia i siostry, widziałem lodową boginię. Ona czyni cuda. Wyprośmy o jej litość, niech spadnie deszcz. Gdy księżniczki spały, mieszkańcy porwali Elzę i zabrali ją do swojego domu. Hej, puść mnie! Co tu się dzieje? Proszę, lodowa królowo, nasz lud cierpi od suszy. Założymy na ciebie magiczne szaty. Użyjesz rytuału i przywołasz deszcz. Elzie idzie mistrzowsko. Przyzwała śnieg, który topiący się zmienił w deszcz.
Yes.
Wyspiarze cieszą się z chłodniejszej pogody. A co najważniejsze, teraz mogą jeść świeże owoce.
Yay!
Księżniczki zauważyły brak Elzy i pobiegły do osady. Dziewczyna uspokoiła je i opowiedziała o tym, co się wydarzyło. A plemię zaprosiło wszystkich na kolację. Użyj winorośli i skórki od winogron do zrobienia drewnianej łyżki. A skorupka stanie się miską. Ozdób je. Dokończ zastawę kubkiem z orzecha. Wyspiarze są gotowi, by zastawić stół.
Uh-huh.
Kolację podano. Księżniczki są pod wrażeniem tym, co widzą. Brakowało im domowej kuchni.
Yes.
Nagle Olaf pojawił się i zaczął zajadać jak dziki. Co ty robisz? Czy nie masz żadnych manier? Użyj łyżki i talerza. Nie jedz ze wspólnego półmiska.
Przytnij starą słuchawkę i dodaj modeliny. Mocowanie zmieniło się w rączkę. Pomaluj akrylowym podkładem i zakryj brązową farbą. Lampa jest cała w pajęczych sieciach. Jasmina chodzi po wybrzeżu. Wow, to butelka ze statku. Wezmę ją.
Mhm.
Wtedy fala wyrzuciła na brzeg skrzynię. To jej skrzynia, ale chroni jej krokodyl. Odejdź, ona jest moja. Odważna księżniczka odzyskała co jej. Zobaczmy, co my tu mamy. Złoto, diamenty, pieniądze, nudy. To nie pomoże nam na wyspie. Za to to jest ciekawsze. Olafie, dziewczęta, zobaczcie, co znalazłam. Możemy użyć tej lampy, by zaparzyć w niej herbaty. Z pomocą tej butelki możemy wysłać wiadomość do dowolnego miejsca na świecie. Szybko, pisz! Dziewczyna zamknęła butelkę z wiadomością i wrzuciła do wody. Księżniczki zrobiły także sygnał SOS z patyków. Może zauważy je samolot albo statek? Na środku oceanu syrenka słucha podmorskich piosenek na swoich słuchawkach. Nagle zauważa butelkę z wiadomością. Księżniczki mają kłopoty. Czy latający dywan już tu pędzi? Arielka machnęła ogonem i ruszyła na dno morza po pomoc. Odrysuj gąbkę na niebieskim materiale. Zakryj ze wszystkich stron. Ozdób powierzchnię ornamentami. Złota tasiemka otacza dywan z każdej strony. Latający dywan zmienił się. Pomoc w końcu przybyła. Latający dywan dostał się na ląd. Jejku, jesteśmy uratowane! Ale dywan nie uniesie ich wszystkich naraz. Pora ponownie użyć czarów Elzy. Ojejku, to nie to zaklęcie. Jeszcze raz. Udało się! Teraz dywan jest grubszy i bezpieczniejszy. Ciężko było go wziąć do wody, ale dałyśmy radę. Przybyłam z moimi delfinami na pomoc. Dzięki, kochana. Pociągnij linę. Dywan może ruszać. Delfiny złapały koniec liny i wciągnęły wszystkich do wody. Pora popływać.